Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Mój umiłowany ludu. Wy jesteście moimi dziećmi, ja kocham każdego z was. Czyny i uczynki każdego z was przeniknęły mój krzyż. To co dobre czyni go lżejszym, a złe postępowanie czyni go ociężałym. Znajdujecie się pośrodku burzy wstrząsanej wielkimi sztormami gniewu, nienawiści i ogromnego nieposłuszeństwa, zrodzonych ze sposobu, w jaki moje dzieci oddalają się od mojej miłości i mojej prawdy, i sposobu, w jaki moje dzieci stale odrzucają mojego Ducha Świętego. Dzieci, te burze są wynikiem tego, że nie chcecie pozostać przyjaciółmi waszego Boga. Mój ukochany ludu, cierpiący i zbolały w tej chwili, wzywam was, abyście żyli moim bólem dla całej ludzkości. Tak bardzo cierpię, kiedy czuję, że moje dzieci nie przestrzegają w pełni istoty pierwszego przykazania. To sprawia mojemu sercu wielki ból, a mój bok ciągle krwawi z powodu tych moich ludzkich stworzeń, które są członkami mojego kościoła, i cierpią wielkie okrucieństwa z rąk niektórych moich dzieci. Umiłowani. Kiedy człowiek zapomina o mnie, modeluje siebie jako słabą istotę, a jego reakcją jest chęć bycia większym i potężniejszym ode mnie. Wtedy właśnie diabeł, wróg duszy, wdziera się do człowieka ze swoją szatańskością, sprawiając, że człowiek popełnia poważne wykroczenia przeciwko piątemu przykazaniu. To ujawnia wyraźny bunt przeciwko zgodności z pierwszym przykazaniem. Ci, którzy nie cierpią prześladowań, chłodno oglądają wstrząsające sceny okrutnych masakr. Ci, którzy nie cierpią, nie potrzebują pocieszenia ani modlitw od tylu dusz, które mnie kochają. Jednym ze skutków zła w ludzkim stworzeniu jest egoizm, i on się w tej chwili wyróżnia. Dlatego nieszczęście tych, którzy cierpią, jest nieszczęściem samotnym, bo ci, którzy nie cierpią, patrzą z daleka na ból innych ludzi. Władcy wielkich narodów świata wywierają wielki wpływ na zawieranie umów, które później zostaną złamane w milczeniu i wzajemnej zdradzie. Ci władcy mają ziemską władzę daną im przez samych ludzi, ludzi, których później prowadzą na śmierć jak owce do urwiska. Ze względu na ich różne ideologie, masońscy, komunistyczni i ateistyczni przywódcy z satysfakcją patrzą, jak ranią mój lud i spiskują przeciwko tym, którzy są moi.
Jako Ojciec miłości, miłosierdzia i sprawiedliwości, zapowiedziałem wydarzenia, które zaistniały i nadal zaistnieją pośród ludzkości, abyście się nawrócili i zmienili wasze oburzające drogi, które prowadzą do zguby. Wzywałem mój lud do nawrócenia, lecz on śmieje się z moich wiernych narzędzi, z mojego słowa i słowa mojej matki. Zapowiadałem bliskie wydarzenia, a w zamian otrzymuję obelgi, odrzucenia i nieustanne ataki na tych, którzy w posłuszeństwie mojej woli ostrzegają was. Ale ja będę was nadal zachęcał przez mojego proroka bez znużenia. Aż do ostatniej chwili moje słowo będzie do was docierało, w samym środku nieposłuszeństwa, abyście zrozumieli, że nieposłuszeństwo wytycza drogę do zguby duszy. Wszystko, co objawiła moja matka, było po to, aby człowiek postępował inaczej i zbliżył się do mnie, adorował mnie, przyjął mnie, objął moją matkę, z miłością odmawiał różaniec święty i zginał kolana przed moją prawdziwą obecnością w Eucharystii. Jednak wobec każdego cudu miłości na ołtarzu, patrzy się na mnie z pogardą wobec niedowierzania mojego ludu, który przychodzi, aby mnie przyjąć, nie wierząc i nie kochając mnie. Czasami jestem konsekrowany przez osoby oddane mojej służbie, które nie wierzą w moją rzeczywistą i prawdziwą obecność w Najświętszym Sakramencie. Słowa konsekracji to przeistoczenie mojego ciała i mojej krwi, a niektórzy traktują mnie z pogardą, perfidnie, a następnie oddają mnie w ręce niektórych moich dzieci, aby te zaniosły mnie do swoich braci, podczas gdy ci, którzy są mi poświęceni, patrzą na mnie z honorowego miejsca i myślą o rzeczach nieistotnych. Ludu mój. Moja męka jest stale żywa pośród was, a ja jestem poraniony i ukoronowany cierniem. Rana na moim ramieniu jest głębsza i mocniej rani moją kość, która czuje się tak, jakby miała się złamać. Ciężar wszystkiego, co włożyłeś na mój krzyż, jest straszny. Moje ramię podtrzymuje nieposłuszeństwo mojego kościoła i części mojej hierarchii. Pamiętajcie, że moje prawo jest jedno, jest takie samo jak wczoraj, jest takie samo w tej chwili i takie samo w przyszłości. Umiłowani, nie śpijcie. Zbliżam się, przyjdę wkrótce, nie śpijcie, bo wróg jest sprytniejszy i bardziej przebiegły od was, a jego wielki emisariusz stoi przed oczami ludzkości i z wielką charyzmą zmienia tych, którzy są nieostrożni, w swoich wielbicieli.
Ludzkość z powodu braku wiedzy i z powodu niewiary w objawienia mojej matki nie rozeznała, że Antychryst zajmuje wysokie stanowisko polityczne i stamtąd będzie prowadził największe prześladowania przeciwko moim dzieciom. Zbliżają się wielkie wydarzenia i wielkie nieszczęścia, które wprawią mój Kościół w drżenie. Umiłowane dzieci, zapraszam Was do żarliwej modlitwy za Rosję. Wzywam Was do modlitwy za Francję, która będzie cierpieć z rąk terroryzmu. Wzywam Was do modlitwy za Urugwaj, który będzie cierpiał z rąk człowieka. Bądźcie uważni, patrzcie w górę i nie rozpraszajcie się patrząc na to, co ziemskie, patrzcie w górę, dostrzegajcie sygnały i znaki, nie lekceważcie żadnego znaku ani sygnału. Mój ludu, bądźcie uważni, zanim wielka plaga, którą stworzył człowiek, ponownie śmiertelnie zrani ludzkość. Człowiek użyje tego, co człowiek stworzył. Mój ukochany ludu, schrońcie się w sercu mojej matki, dałem jej mój lud. Weźcie za rękę moją matkę, weźcie do ręki różaniec święty, na którym wisi mój krzyż. Nie bójcie się nieść mojego krzyża z miłością i wiarą, nie bójcie się stracić duszy. Dzieci moje, ludu mój. Przychodzę dla was, dla moich uczniów, dla moich apostołów czasów ostatecznych, przychodzę dla tych, którzy mnie kochają. Nie lękajcie się, bo mój lud nie jest sam, a siły zła nie zwyciężą nad moim ludem, nie pokonają tego króla nieba i ziemi. Ja stworzyłem wszystko, co istnieje, a mój lud jest chroniony. Błogosławię was i jednocześnie proszę, abyście się przebudzili. Dla każdego z was moja miłość będzie balsamem w chwilach smutku. Błogosławię was, Jezus.